Ja ją tu niżej wezmę, no nie?
Lepiej,
Chujem.
No gdzieś tu, bo tu...
lepiej.
No ja im tam tak
Bo
Z górki się
zrobię.
jak bijesz tam pod bo jak bijesz pod ten, bo jak bijesz
kamienie lecą.
Lec.
tam na górce, to jest potem lipa. O kurwa, no to.
Znaczy, wiesz, ja ją biłem na górce, bo wtedy wy macie więcej miejsca, żeby uciekać, no nie? Chyba że używacie butów, no nie? No tak to ona tu jest na całą planszę, kurwa, no nie ma.
To jak tu jest mana, to jest dobrze.
W tych grupówkach można się fajnie nauczyć dodżować.
Łapkę rzucą.
No dostałem.
Córa ziemi to jeden z trudniejszych nam się trafi.
No macie manę?
No, rzucam.
A?
Dobrze, że ktoś pomyślał i wziął tą manę.
Tym tarczę teraz, stary, zdążyłem.
Nie zdążyłem butów, bo nie dobiegłem do końca.
Oj, uważaj, lotnik. Już przeżył.
No, przeżyję. Tylko mana.
Zaraz się odnawia, rzucam.
Heal agro, heal agro, heal. O,
Pota.
Ja ci od razu podciąłem ją.
dobrze, dobrze, bo ja aż za ile mam HP. A i nie przeżyję? O, przeżyłem. Ledwo.
No dawajcie panowie, to ten run, to ten run. Mniejsze leczenie zaraz i powinno pójść. O tym właśnie. Tak.
Nice.
Tonieczek pierwszy do otwierania.
No, bo ja
2,5.
2,5.
najlepiej otwieram, człowieku.
Weź ten tonieczek worki, jak kupiłeś.
O, bardzo ładnie.
Ja nie kupiłem, tylko miałem w banku luzik.
A jest następna. Następna 8-1 poleciała ze skrzyni.
To wziąłem ja. To ja wziąłem worki i kupię następną mapkę.
A jeżeli Robon, ty faktycznie masz
A ja mam.
I tutaj też unikajcie.
ogarnięte jak to szybko sprzedać, to ja mogę wziąć to z rynku.
Scooty stań pod skrzynką tutaj lepiej.
Idę. Ja już spokojnie.
No, bo zaraz cię wykopnie znowu. O.
On wbrew pozorom nie jest taki banalny na grupówce. Na solo jest easy.
Jak go kopię, ty.
No, to dlatego unikajcie skillów, bo ja tu tanka będę leczył. Bo on zaraz tankowi zacznę więcej bić.
Potki mu rzucajcie, ludzie.
Co, mam mu powiększenia rzucić?
On ma jeszcze 3 śnieżki w plecaku, widzę.
<laughs>
A we mnie żaden nie rzuci.
A chcesz?
No. Ja lubię śnieg.
Szczególnie żółty i w miseczce na lody.
<laughs>
<laughs>
Jak się wszyscy... Dobra, też chcę.
Kurwa, już wszyscy podchodzą, to stary jak chłopie, jak ten.
Zaraz to wyjebie wszystko.
Hilagro. Hilagro. O dobra.
Siema.
Siema się. Nie ma.
Nie ma.
Łe!
To my nie przybijamy?
Ja nie kliknąłem, bo to...
O, siema.
O, 400 jeszcze.
Ja sekunda za chwilkę jestem.
A to zawsze coś dodatkowe, nie? Jak na pobocznego to i tak nie jest źle. Ja mam dwie bańki już na sobie.
Spoko, no ogólnie już zebraliśmy 3 bańki. Nie, nie zbierzesz party osób ubranych drogo.
10 osób.
10.
Wow, 10 osób.
Wiem, ale nie wątpię, że zbiorą się tacy, co będą mieli po 1500 plus IP.
Teraz to jedzonko zjadłem, A to Poboczny znowu, nie?
6 jedynka.
Drugi Mikołaj?
Tak.
Tak, no.
Ten daje już.
Ale narzekałeś <laughs> Narzekałeś to nie tak, że śnieżek nie dostałeś, to ten się poprawił, widzisz?
O, śnieżka we mnie. No, dobry wuja.
Zrobiło mu się smutno, no to powiedział, dobra, tu ci dam śnieżkę.
Napisałem list do Mikołaja. O śnieżki, jej.
Mocniejszy,
<laughs> Manę dajcie.
To jest Mikołaj. Udowodnij mi, że Mikołaj istnieje.
Najlepiej jakby dropnął Jelonka i jeszcze piąte piętro legendarna. <laughs> Myśmy wyszli z 50 bańkami, nie?
<laughs> Kto robił playlistę?
Ja to mam
Artur, gdzie jest mana?
YouTube'a jest.
permastuna tylko, nie?
Mana, Artur, nie ma many.
Z YouTube'a puściłem.
7 sekund mam do many. Dobiegnijcie do studzienki, jak widzicie, że mana leży.
Agro jest przebite. Agro jest przebite, skupi.
Weź go tam bardziej pod choinkę.
Tak jest, stuna ma na razie.
Stary, jak ja to mam permastuna, kurwa, tam co chwilę jest coś tam.
To przecież dajesz radę go pomniejszyć.
Trzeba tam heala naruchać do tego drugiego party.
Ja mogę pójść, a ten Artur będzie tu u was.
Mały.
Przebijemy go w ogóle?
No nie wiem, czy my damy radę tutaj Przebijamy, tylko to nieczek stuna ma jeszcze.
Co przebijacie?
2000 tu jest Toniaczek, dwa
Damage.
Nie przebijacie, tylko on rzuca po prostu, kurwa, taką ma
koła piosenek oczywiście.
Kiedy ten content robimy?
mechanikę, no.
Tego, co ja stworzyłem.
Jeszcze raz, co?
No kiedy ten content robimy? Ten, co ja stworzyłem, tą grupówkę drugą.
No jak będziecie mieli heala po prostu. Zaraz może ktoś się odezwie. Albo się spinguje kogoś zaraz.
A pójdę, tam to Artur tu wyzwania.
Ej,
No chyba, że tak zrobimy, że lotnik pójdzie. Pytanie, czy my damy radę w piątkę wtedy.
Dacie radę, lotnika bardzo chcę. Ułatwi mi to.
Da się spingować rangę jakby?
Samo oznaczone.
Tak, można.
Prosiak i wieprz. Jak stworzyłeś content, to już są oznaczone.
Mhm.
Masz tam nawet małpa wieprz i małpa prosiak oznaczone. To każdy, kto ma rangę wieprz i prosiak, został oznaczony.
Ja tylko chciałem, żeby... Bo widziałem, że ktoś miał rangę heal na przykład i chciałem po prostu...
Nie, Śnieżko dostałem.
Nie ma.
Nie ma.
O, 700 kasy.
700 koła.
<laughs> Awadung 8-1.
Dobrze, sypie. A, to nieczek leży, haha, nope, haha, ha, pa, pa.
A, pokusiło go, pokusiło go.
Dobra, tam Śnieżka mnie zabiła.
To lotnik, jak opuszczasz party, to ten. Chuj, to nie dostajesz 6000, chyba więcej nawet.
5000 bodajże.
Ej, świąteczny.
Odsuńcie się, bo on będzie się kręcił później.
Robią to mało.
Ogólnie on się nie kręci dopiero jak się wkurwi przecież.
Szkoda, że takiej drogi.
A, on się tak robił. Kamień leci.
On się kręci dopiero na tym, pod koniec.
Hilagro, hilagro, hilagro.
No już biorę.
No to prawie się wyjebało.
Nie wiem, jakoś te lochy chcą dawać, kurwa, fioletki, chcą dawać kasę, aż dziwne.
Robon agro.
Tak jakby dropa zwiększyli.
Czy ty masz docinki? Co ile?
No oczywiście, że mam, stary, co 7 sekund.
Uwaga, lecę. Mana? Ktoś?
Nie.
Ok.
Bejter.
Uwaga.
Nie no, dosyć sprawnie to szło, to może w piątkę damy radę. Tym gorzej jak znowu jakaś córa ziemi się trafi pojebana.
Oj.
A może się jeszcze zaraz coś napatoczy.
Ile to ma HP? O, dobra.
<clears throat> Wow, ale...
Ja.
3400.
What the fuck?
Zajebiście.
Ile? 5400?
3, 3 400.
3400.
No i kurwa, i to są mapki, no nie?
Ale dało, ale dało.
Takie, żeby były mapki, to by się tu przyjemnie robiło.
Ile?
Ja mogę już niewiele wziąć, mam mało dźwigu.
Ja co na butach zmieniam ciężar i mogę 70-30%.
Ja mogę coś wziąć, bo ja tu nic nie zbieram, to co tu macie.
O, później darmowy powrót, a my płacimy miliony.
Stary, no widzisz, chłopie się nie śpi, ja się nie śpi, ja się myśli, no nie?
Ja mam 2 miliony.
Ja też.
No
Jak coś potrzebuję. Więc teraz mam mini dramę.
<laughs> Ja pierdolę, jak to zabrzmiało, kurwa.
Ale drama, kurwa.
No weź, bo już chłopak to przeczytał, już jedzie mi pierdolić i inne takie.
i powiem...
<laughs>
Stary.
Napisz, że zrucham ci chłopaka, jak przyjedzie.
Nie żeby coś, ale temu typu dwa razy rękę złamałem.
No.
To ty tutaj niby do chłopa misiu, a tu jednak, kurwa.
Ej, a po co napisałeś do kolegi z byłej gildii? Co potrzebujesz od niego?
Dajcie 100 buziaku i będzie w głowie.
Bo nie pamiętam do końca wszystkich buildów na Smola.
O.
A on ma screeny z buildów, które składaliśmy. Więc prawdopodobnie mi wyśle, więc po prostu to wkleję, a pogadam z lotniskowcem, żeby zrobił.
Co ile masz ten laser?
Parę sekund.
Siódemkę.
8.
8 sekund. A ile on trwa?
No.
Ze 3. Ale to jest zajebiste ogólnie.
No, 3 sekundy.
O, pewnie gówno dropnie.
100K.
100K. No, to kurwa mała skrzynia. Ej, czemu odbiegacie bez zbierania? Później ja mam 100.
Uwaga. Ja go dotknę teraz.
Dobra, on już śpi.
Dobra, super.
O, powiedz tam to nie, powiedz.
Konieczek, powiedz ile mamy.
1 300 000.
1 300 000? Słabo.
Mówiłem, że on ma kiepskie rączki.
Ja mam 99% już.
Jakoś wcześniej narzekałeś.
Zbierajcie.
Wcześniej było lepiej. Teraz już kiepsko.
Ja mam 88.
Próbujmy, próbujmy.
Bi, bi, bim, bim.
Nie, że zabijecie, no. Kuti, no co kurwa, no.
Coś nie, że źle, nie?
On chuja bije z autoataków.
On to nie bije w ogóle tak z tego, tylko bije z dystansu, no nie?
Czyli problemem był tank, skoro bez niego się da.
Czyli kurwa wina tanka. Czyli prawdę mówiąc, jego nie wolno bić blisko.
Po prostu, w ogóle go nie bić.
W ogóle go nie bić, stary, dokładnie.
2.
2,15.
Ja, kurwa, to nie czek!
Ja nie zbieram, bo 99% mam.
Otworzyłaś pierwszy?
Ja sobie buty zmieniłem już.
Co to Robon za kurtkę żeś wziął? Ja pierdolę. Co za trole.
Fajna kurtka.
Idziemy ekspić.
A, ponad 300. Spoko.
Siódemkowy łuk.
No spoko. Czekajcie.
Ale zbugowałem się, kurwa.
Kurwa. A cicho naprawy było na tym kontencie.
No jak mam stąd wyjść do chuja?
Panieczek bota zajebał.
A jak to wam szło?
No wiesz, nie? Powoli, powoli dużych grup nie zbieraliśmy.
No wiem, że...
To Skuti zabrał bota, nie ja.
A.
Ja zabrałem bota? Czy jakiego bota?
No muzycznego.
Muzycznego, bo się śmiejesz, a wiem, że ja tego...
Kubo, mam 4-3 już kupioną.
No dobrze, no to nie ma problemu.
A powiedz mi, ty chcesz iść na czarne ściągać, czy idziemy na razie trening?
Nie, nie idzie, wiesz co, to będą frakcyjne, żeby po prostu, bo na pewno będą nowi gracze, po prostu chcę pokazać, czym to się je, no nie? Idziemy się na kurwy z Martlokiem po prostu.
Kurwa wyjebało.
Zajmując wszystko, co jest po drodze.
Z tej strony, bo ja go będę tu kurwa bił na tą stronę.
Punktów frakcyjnych kosztuje. A, ogólnie, jeśli pójdzie zajebiście, to proponuję,
O, hita dostałem. Zerwij, zerwij.
żeby każdy...
Ile nie ma.
To proponuję, żeby każda osoba kupiła po jednym sercu i wrzuciła do skrzynki gildyjnej i wtedy na przykład, jeśli mamy crafterów, no to ktoś zrobi przewóz na Lymhurst albo na Martlock z nimi i przerobi je na peleryny Martlocka i Lymhurstu, żeby były gildyjnie. To jest oczywiście propozycja.
To się zobaczy później. Na razie to
Tak. Mówię, to jest tylko propozycja, nie?
Fotka leci.
ja, jeżeli mnie kolega nie wyciągnie, to będę na pewno, ale na razie jeszcze się nie odzywał, więc... A zawsze mam hasło, że nie chce mi się, więc też. Bo w sumie to mi się nie chce wychodzić dzisiaj, kurwa.
No.
To jest niby ten sam co wcześniej, ale wydaje mi się, że jeszcze wzmocniony.
On jest wzmocniony, kurwa, nakurwia takie buły, że...
Nie mam wilka, nie mam wilka, ajajaj.
Piką niech zagra wilkiem. Czyli po prostu generalnie podczas przejmowania fortów Martlocku będziemy się plizgać tymi, co przyjadą. Tyle.
Dokładnie, dokładnie. Nic więcej, nic.
Już tak robiliśmy. Tylko bez konkretnych buildów.
No.
Czemu?
O, nawet jest nagranie takie fajne, kawa, no mogę się spytać, czy ma nadal.
Później skrzyneczki można kupić za punkty.
Taka bomba poszła.
Nie wiem, czy się opłaca.
No, skrzyneczki
To nie, też już to
osobiście nie do końca uważam, że to jest dobry pomysł.
Jeszcze złota.
16 milionów!
16 baniek, ja pierdolę.
Nice, nice.
Ja cię pierdolę.
Ma się ten palec, nie?
Naturka 8-2. Ja cię pierdolę.
A jaka naturka?
Ile siana.
Ma się ten palec.
8-2, ej, kostur dzikiej natury chyba, czy coś takiego.
A jeszcze z bossa coś. Z bossa książki.
Więc moim zdaniem kolczaste są spoko.
A czemu tam kuszy żadnej nie ma?
Kusze są bardziej ZVZ brane.
Ale taka lekka, ona fajnie bombi.
Tak, ale właśnie one są spoko pod ZVZ i właśnie albo dungeony. No, inne kontenty nie są brane, bo bierzesz bardziej to, co ma większą przeżywalność. Bo to spoko stoi ci z tyłu i tak dalej, robi dipsa, nie? Tylko że to jest dips tak naprawdę bomb składowy. Czyli wchodzi, wychodzi, dosłownie.
Aha, jak stary po mleko, tylko że nie wraca.
Dokładnie.
Właśnie to są buildy takie, które same w sobie przy na przykład kolu na rozproszenie są jeszcze w stanie się utrzymać. Jakkolwiek. Bo niektóre mają faktycznie spierdolkę, niektóre mają jakieś inne defi, nie defi i inne takie pierdoły.
To nie czego, otwieraj! Otwieraj skrzynkę, kurwa, już!
Ja pierdolę, jakie gówno.
<laughs> O ja.
Ja pierdolę, jaka gówniana solówka, znaczy grupówka. Zarobiliśmy tylko 20 baniek, kurwa.
No. <laughs>
<laughs>
Coś tu był.
40 baniek, szczerze, 40 baniek to jest dużo. Kiedyś nawet się znaczy 20, no 20 też jest dużo, nie?
20 baniek.
Kiedyś się na przykład po to nie schylałem nawet.
Nie no, 10. Nie no, 10 to psi chuj.
O nie.